Las to jest przyroda. Wilki. Au! Au! Sofa. Uhu! Uhu!
Babia Góra, no. Trzeba byłoby wyjść, podziękować Babiej Górze swoim potem, bo tam trzeba wyjść, to trochę potu trzeba zostawić. Podziękować jej, że, że na szczęście usypała się tutaj na Orawie, a nie gdzie indziej. Pan Bucek ci daje jakiś dar, no to musisz go pielęgnować, no nie? On sam, sam tak się nie będzie rozwijał, no nie? Każdy, każdy z nas ma, ma, ma jakiś dar. Czasem właśnie jest tak, że człowiek zaczyna rzeźbę, ma jakiś pomysł, ale drzewo mu jeszcze go do co innego. Ty zrób tak, zrób tak, podpowiada ci. Kupuję drzewo już ścięte, ja nie proszę kogoś, żeby mi ściął drzewo. Ja wolę, żeby drzewo stało. Ale y, jestem mu wdzięczny, że mogę w nim robić, dlatego gdzie ino mogę, to sadzę drzewa.
Ten spokój wsi, spokój natury i klimatu podbabiogórskiego na pewno nam sprzyja, bo żeby coś stworzyć, żeby usłyszeć swoje myśli, jest potrzebna właśnie ta cisza. To jest właśnie taki klimat, kiedy można się wyciszyć i zobaczyć, co mamy w duszy, zastanowić się, co nam podpowiada nasza wrażliwość, co byśmy jeszcze chcieli zrobić, w jakim kierunku się rozwinąć.
Mieszkamy w domu po moich pradziadkach, więc też szczególnie inspirujące dla mnie było odkrywanie właśnie mm, takiego życia lokalnego, i żeby znaleźć zioła, które widzę, y, widzę z okna, które rosną y, na polu obok. To jest dla mnie cały czas taki zachwyt, jak struktura, y, kształt, kompozycja na przykład linii, układów naszego ciała, takiej biologii, y, ma odzwierciedlenie w naturze. Hmm. Jak z nią się komunikuję? Hmm. Spokojnie i delikatnie.
Można zobaczyć, jak funkcjonuje przyroda wtedy, kiedy człowiek o nią nie dba. Naturalne zjawiska przyrodnicze ją kształtują i można je obserwować, można je mierzyć i można się o tej przyrodzie coś dowiedzieć. Można zrozumieć. Żadna istota żywa nie podejmuje odpowiedzialności za to, co czyni w przyrodzie. To my ludzie tylko potrafimy odpowiedzialnie działać, albo nieodpowiedzialnie, ale mówimy o odpowiedzialności właśnie. To my ludzie możemy coś chronić, możemy, możemy tworzyć narzędzia, coraz lepsze narzędzia do ochrony tej przyrody. No niestety tak samo jak tworzymy coraz lepsze narzędzia do niszczenia jej. No to jest nasza inteligencja, a nasza mądrość polega na tym, żeby wykorzystywać te pierwsze jak najlepiej, a z tych drugich jak, naj, jak najmniej korzystać. Tylko żebyśmy nie tylko my się mogli cieszyć tym, ale też i nasze dzieci, nasze wnuki, przyszłe pokolenia, żeby taką Babią Górę mogły odwiedzać przyszłe pokolenia za lat sto i więcej i podziwiać jej piękno. <laughs>
Często wierzono, że dźwięk dzwonu mógł odgonić złe chmury, grady, złą pogodę. Ale dzwon kościelny, no przecież on towarzyszył człowiekowi przez cały rytm jego życia. Od właściwie narodzin do, do chrztu yy, towarzyszył aż po śmierci.
Mówi się, że człowiek człowiekowi wilkiem, ale tutaj się to nie sprawdza. Jakoś wilki człowiekowi nie zagrażają, inne zwierzęta też nie. No, udaje nam się tu razem współistnieć, mimo że Babia Góra dla jednej watachy jest za małym obszarem, żeby mogła tu funkcjonować. A w tym miejscu jestem prawie od zawsze. Ja stąd pochodzę i po tych lasach od dziecka się włóczyłem, plątałem i, i zawsze tu chciałem być. Nie, dla mnie miasto to nie jest miejsce, w którym mógłbym funkcjonować. Nie potrafię się odnaleźć. Pięknie.
Człowiek potrzebuje przyrody, człowiek potrzebuje odniesienia do lasu, człowiek potrzebuje odniesienia do natury. My w zabetonowanym środowisku nie czujemy się zbyt dobrze. Nabranie zdrowej perspektywy na to, żeby przestać postrzegać samego siebie jako trochę pana stworzenia, to właśnie daje nam wizyta w Parku Narodowym. To daje nam oglądanie procesów, które zachodziły w tym miejscu od kilkuset czy od kilku tysięcy lat w sposób niezmieniony i nieprzerwany. Tego nie możemy zobaczyć nigdzie indziej, a Babia Góra do tego właśnie zaprasza.